Proszę Państwa, nie wiem, czy dobrze widać.
What we've got here is failure to communicate.
Teraz nic nie widać.
Some men you just can't reach.
dwadzieścia osiem stopni Celsjusza o piętnastej dwanaście.
Is the way
Proszę Państwa, dziś mamy piątek, dwudziestego drugiego lutego. Znowu jestem nad rzeką Ebro. Myślę, że następny filmik, który do Państwa będę w stanie nagrać, będę już w posiadaniu wędek, gdyż zamówiłem sobie wędki przez internet, czekam, aż do mnie dojdą. Nie spodziewajcie się Państwo czegoś nadzwyczajniejszego, bo ja jestem początkujący wędkarz. Nigdy w życiu nie łowiłem. No ale jak mieszkam nad Ebro, no to chyba nie ma nic lepszego, jak sprawić sobie wędki. Pozwolenie na wędki już załatwiłem wczoraj w przeciągu piętnastu minut. Potrzebny jest tylko do tego dowód i dwadzieścia sześć euro. Tyle kosztuje pozwolenie na wędkowanie w Hiszpanii, w Katalonii cały rok, na wszystkich rzekach Katalonii i na całym morzu w Hiszpanii. Powtarzam jeszcze raz, nagram Państwu filmik, jak otrzymam tę, tą paczuszkę z wędkami. Zobaczymy, co tam przyszło, czym dysponujemy i co możemy zrobić. No jeszcze raz powtarzam, nie wyobrażam sobie lepszych popołudni lub nawet całych dni spędzonych nad Ebro na wędkowaniu. Zobaczcie Państwo, dwadzieścia osiem stopni o piętnastej. Podejrzewam, że koło szesnastej, szesnastej z hakiem nie będę już tu czekał, ale do trzech dych dzisiaj dociągniemy spokojnie. Ludzie chodzą dzisiaj na krótki rękaw, proszę Państwa. Wspaniały dzień. Dziękuję, pozdrawiam.